Hej, hej, z tej strony Gmeracz, witam Was dziś w odsłonie androidowych gier. Chciałbym dzisiaj zaprezentować jako pierwszą grę, która mnie wciągła na dość parę godzin, jak na razie. Jest dość irytująca, denerwująca, ale i przyjemna. Gra polega na tylko i wyłącznie dbaniu o to, żeby nas nie zwolnili z pracy. Oczywiście losowo wypada, że na przykład firma bankrutuje, czy po prostu nie ma już dla nas pracy, albo po prostu nie daliśmy rady wywiązać się z wszystkich naszych obowiązków, jakie na nas nakładają. Więc zapraszam Was do obejrzenia tego krótkiego materiału, może Was zachęci do ściągnięcia. Gra jest za darmo na Google Play, więc zaczynamy. <laughs> Taki zadowolony w Korei. No i już nas nie przyjęli. Oczywiście początki zawsze będą trudne. 15% szans, tak. Nic, szukamy dalej. No i nasze szanse się coraz to większe robią. Więc myślę, że za czwartym, piątym razem może w końcu znajdziemy pracę, chociaż też ciężko będzie nam utrzymać ją. Ale trzeba pieniążki zbierać, ulepszać swoje statystyki, czy to energii, czy szybkości pracy. Myślę, że ten czwarty raz może się nam już uda.
No i jesteśmy. Oczywiście pensja 0. Musimy zadbać, żeby przynajmniej o jedno stanowisko awansować, aby przy zwolnieniu mieć jakąś wypłatę. No tak, więc pracę bierzemy, kiedy tylko ktoś ma jakiś wykrzyknik. Klikamy na niego i bierzemy książki, które nam się kumulują, za które później, jeżeli opracujemy, czy nie wiem jak to powiedzieć, dostajemy jakieś tam pieniążki. Oczywiście możemy też zrobić turbo boostera, zwiększyć naszą efektywność, ale lepiej uważać, żeby energii życia nie stracić do zera, bo wtedy może po prostu facet zrujnować się i sam zwolnić. Więc jedziemy. Tutaj mamy pierwszy wykrzyknik, bierzemy jedną książkę, bierzemy i drugą. Musimy też dbać o to, żebyśmy nie byli też całkowicie bez pracy. Tutaj są skille. I oczywiście mamy szybkość pracy, rozmowy takie, które nas prowadzą do tego, że przy promocji mamy większe szanse na zdobycie awansu, życie. No i tu jeszcze nie dotarłem, więc nie wiem. Życie oczywiście, jeżeli zrobimy turbo boostera, czyli no w tej chwili nie możemy, bo nie mamy książek. Czyli ten ogień, który był pokazany, odbiera nam około 3 do 5% energii. O właśnie, coś takiego. Oj, oj, to się tak wszystko wysypało. Jednak musimy troszeczkę przyspieszyć naszą pracę, żeby nie mieć za dużo tego wszystkiego. Bo też nas mogą zwolnić za to, że po prostu nie wydalamy z pracą. Bierzmy książkę i ktoś przyszedł do nas. O, nie mam pieniążków, żeby coś zrobić, więc albo będziemy zwolnieni, albo nasza szanse awansu zmaleją. Jednak nic się nie stało. Na szczęście.
Książki rosną. Okej, czyżby już boss przychodził? Tak. Więc jedziemy. Pracujemy ile się da, zbieramy co możemy. Wtedy mamy pieniążki, pieniążki, pieniążki. No i się skończyło. Za dużo żeśmy nie zarobili. No, dostaniemy awans, czy zostaniemy zwolnieni? No i mamy awans, pięknie. O jedno stanowisko wyżej. Dobrze, ale nie mogę od wszystkich zabrać. Chyba. Na pewno na zabicie czasu gra jest irytująca i wciągająca, powiem wam szczerze. Raczej na pewno jeżeli będziecie to oglądać, nie będziecie myśleli o tym jakoś lepiej, dopóki nie spróbujecie i nie zaczniecie klikać i nie będzie was denerwować, że nie potraficie wyżej wejść, czy awansować. Oczywiście z tego co założyłem, nim jesteśmy wyżej na stanowisku, tym te osoby, które są po naszej zawsze prawej stronie, skąd żeśmy my awansowali, już nie dostajemy od nich żadnych zadań.
Czuję, że za niedługo zostaniemy zwolnieni, bo coś nam to wszystko rośnie, a nie ubywa. Okej, troszeczkę książek poznikało. Czy nam się coś uda jeszcze osiągnąć? Czuję, że jesteśmy blisko zwolnienia. Boję się wielkiego sztapla ułożyć. Dałoby się przyjście bossa. Byśmy mogli trochę więcej używać tego naszego boostera szybkiej pracy. Aj, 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 aj. No, przyszedł. Ładnie. To pozbywamy się naszych książek. To już chyba po. No i to teraz? Nie zostaliśmy promocji, ale też nie zostaliśmy zwolnieni, więc bardzo fajnie. Oj.
Tym razem żeśmy zostali zwolnieni. I przepraszam was, ale reklamy przy darmowych grach z reguły tak wyglądają. Więc nic, zostaliśmy zwolnieni. Na tym może zakończę. Pokazałem wam grę, która wygląda dość ciekawie i fajnie. Może was zainteresuje, może nie. Link może nie będę podawał, ale nazwę, bo to zawsze możecie w Google Play wypisać i znaleźć. Więc do zobaczenia. Żegna się z wami Gmeracz. Pa, pa.